Property News Podcast.
Aneta Wieczorek-Chodyra, PropertyNews.pl.
Rafał Abramczyk, hotelAG.
Rafale, macie w swoim portfolio m.in. hotel biznesowy w Warszawie, obiekt wypoczynkowy w Kołobrzegu, a w czasie pandemii hotelAG ruszył z budową kolejnego hotelu, tym razem w Gdańsku. W jakie lokalizacje i jakiego typu hotele radzilibyście z waszego doświadczenia inwestować?
Tak, tak jak wspomniałeś, mamy w swoim portfelu otwarcia tych hoteli, czyli mamy zarówno hotel sieciowy działający pod międzynarodową marką Four Points by Sheraton w Warszawie. Otworzyliśmy taki hotel, a także otworzyliśmy hotel w Kołobrzegu, hotel Seaside Park, ale także w tej chwili jesteśmy w przededniu prawie że wbicia już łopaty w ziemi, gdzie mamy wszystkie decyzje administracyjne, mamy już wszystkie zgody i zaraz ruszamy z budową hotelu Four Points by Sheraton, tym razem w Gdańsku na lotnisku. No i wiesz, pytanie, w jakie hotele dzisiaj inwestować, nie ma prostej odpowiedzi. I to jest moja ulubiona odpowiedź. Oczywiście to zależy. Przede wszystkim po pierwsze, no właśnie, to zależy od inwestora, jaki jest cel inwestycyjny, bo jeżeli mówimy o inwestowaniu jako o takim instrumencie finansowym, gdzie inwestujemy w hotel od samego początku, cały projekt wiemy, że będzie, tak jak taki właśnie mamy projekt w Gdańsku, gdzie wiemy, że ten projekt będzie po uruchomieniu, będzie komercjalizowany w całości, będzie sprzedany dalej do funduszu nieruchomościowego bądź też do nowego nabywcy, a my zostaniemy wtedy tylko i wyłącznie operatorem w tym hotelu.
Od czego? Od czego?
No to tutaj absolutnie najlepszą lokalizacją, to zresztą te lokalizacje i te hotele wybierają tak naprawdę właśnie ci potencjalni nabywcy i widzimy tutaj zainteresowanie, a to nie jest nic nowego, czyli duże miasta gdzieś, gdzie docelowo po tym okresie już po pandemii, gdzie będzie ustabilizowany rynek biznesowy, to jest zdecydowanie bardziej po pierwsze przewidywalne, czyli coś, co jest najważniejsze dla funduszy. Fundusz chce wiedzieć, ile zarobi w jakimś tam określonym czasie.
A najlepiej długoterminowo.
Tak, oczywiście to są zazwyczaj projekty takie, wiesz, nie roczne czy dwuletnie, tylko to są dziesięcioletnie lub nawet dłuższe. Tak więc tutaj zdecydowanie lokalizacje biznesowe. Natomiast jeżeli inwestor jest inwestorem, który chce być hotelarzem długoterminowo, my jesteśmy teraz też drugi, to tak już tak naprawdę pierwszy raz o tym mówię, ale projekt, który rozpatrujemy w tej chwili, jesteśmy w bardzo głębokich rozmowach z inwestorem, gdzie inwestor jest zupełnie z innej branży, ma sentyment do pewnego miejsca na północy, też nad morzem i chciałby tam otworzyć bardzo duży obiekt, no taki naprawdę czołowy, topowy obiekt o charakterze sportowym. No my takie obiekty wiemy, jak budować, to widać chociażby po Seaside Parku, gdzie wiele drużyn reprezentacji Polski ma chociażby też swoje obozy. A tak więc tutaj ten inwestor chciałby taki obiekt i on chce zostać długoterminowo w takim projekcie. No to tutaj zdecydowanie lokalizacja jest zupełnie inna, tak? Tak więc tutaj lokalizacja absolutnie turystyczna, taka, która będzie miała w swoim mikrootoczeniu też, a właśnie te wszystkie aspekty, które będzie mogła wykorzystać, ta lokalizacja będzie mogła być wykorzystana do tego, aby taki projekt stworzyć, tak? Tak więc tutaj zupełnie inna jest inny cel inwestycyjny, jak widzisz, zupełnie inna destynacja, tak? Więc to nie ma takiej, wiesz, fajnej instrukcji obsługi, jaki hotel, gdzie wybudujemy, to zawsze będziemy mieli sukces. No hotelarstwo to tym się właśnie, tym się cechuje, że wiesz, my otworzyliśmy <laughs> hoteli już kilkanaście w sumie, jakby tak policzyć w głowie, no to pewnie z kilkanaście hoteli łącznie otworzyliśmy. Każdy z nich jest inny. Każdy z nich jest absolutnie miał inny cel inwestycyjny. Niektóre były zbieżne, ale były one zupełnie nastawione na inną taki biznes mix. I to jest też ważne. O, może to wydaje mi się, że to będzie takim bardzo mocnym punktem, który będzie jednak wspólnym mianownikiem dla wszystkich inwestycji. Pamiętajmy, każdy hotel, który budujemy, i to nie ma, że większość, każdy powinien mieć zdywersyfikowany biznes mix gości. Nie możemy na dzień dzisiejszy, a w ogóle nie możemy, zawsze z tego wychodziliśmy, ale nastawiać się tylko i wyłącznie na jeden typ gościa. To nie zadziała. Jeżeli będziemy tak naprawdę uzależnieni wtedy od jednego typu gościa, typu konferencyjny albo nie wiem, tylko biznes, nic więcej, no to może być słabo. Zobacz, hotel, który otworzyliśmy przy lotnisku w Warszawie, okej, on stricte w Mordorze, tak? Natomiast on w weekendy, jeszcze przed pandemią, był hotelem typowo lotniskowym, absolutnie turystyka, która była lotniskowa. Goście przyjeżdżali, którzy wyjeżdżali na przykład w weekend, mieli wylot i powrót za tydzień, zostawiali na samochód, to turystycznie wyjeżdżali. Tak więc był już zmiksowany hotel w Kołobrzegu, okej, turystyczny, ale z drugiej strony bardzo mocno też sportowy, czyli mamy grupy takie, które są nie tylko turystyczne, ale sportowe. Dodatkowo jeszcze no oczywiście rynek niemiecki, który jest bardzo silnym nabywcą w Kołobrzegu.
Ale to było celowe? Wy celowo, że tak powiem, celowaliście w taki typ zarządzania, właśnie w taką dywersyfikację, czy to wyszło zupełnie w naturalny sposób?
Tak. Wiesz, to nie, my nad każdym projektem, jak nad nim pracujemy pod kątem projektu funkcjonalnego na samym początku, szukamy tej multifunkcyjności, a szukamy dla kogo, to jest podstawowe pytanie, dla kogo ten hotel będzie. I tutaj szukamy grup, szukamy czegoś innego niż ma konkurencja obok, niż mają nasi koledzy za ścianą, żeby za 2 lata, bo wiesz, na początku jest efekt świeżości, zawsze jesteś wow, super fajny hotel jest nowy, tak? Ale za 2 lata on będzie jednym z wielu. Tak więc musimy pokazać coś, co będzie ponadczasowe, a jednak będzie wyróżnikiem, że zrobimy coś, co spowoduje, że ten hotel będzie miał strategię wejścia na rynek dość mocną, nagle okaże się, no dla grup sportowych w Kołobrzegu, czy tam we wrześniu to już średnia wieku 60 lat. No jak się okazało, Zadziałało, na tyle zadziałało, że mieliśmy jeszcze przed pandemią, nawet w okresie niskiego sezonu mieliśmy bardzo duże obłożenie, bardzo fajne obłożenie. Oczywiście no niestety na trochę niższych cenach, ale tym się też cechuje sam chociażby Kołobrzeg, czy tam wielokrotność jest wręcz różnicy pomiędzy ceną w okresie zimowym a w okresie letnim. Natomiast wiesz, no hotel w... Zobaczmy sobie chociaż kolejną inwestycję. Tutaj ta inwestycja już była dość mocno wyszukana, a mówimy o Gdańsku, o lotnisku, bo to niby hotel tylko lotniskowy, ale jak zobaczymy sobie na Google Maps i zobaczymy sobie, co tam się dookoła dzieje, no to się okaże, że tak, że to jest prawie że drugie centrum biurowe Trójmiasta, bo tam biurowców, a no to jest ładnych, ładnych parę, 10 tysięcy metrów kwadratowych już, a w planach i w budowie jest drugie tyle, znacznie więcej.
Znacznie więcej.
Bardzo wiele firm tam ma swoje, przykład jeden ze światowych firm informatycznych ma tam swoje drugie co do wielkości w Europie R&D. Tak więc, wiesz, no to jest też, wszystko jest zdywersyfikowane tak, abyśmy nie byli tylko i wyłącznie od jednej grupy uzależnieni. Tak więc to jest klucz do dobrego hotelu. Lokalizacja w dobrym miejscu i dobra, razem współgrająca z lokalizacją dywersyfikacja gości. Te dwie rzeczy, plus do tego oczywiście, to są takie kluczowe dwie pierwsze, bo następnie nakładamy na to markę. W ogóle, czy z marką? No bo pytanie, czy miejscowość turystyczna potrzebuje marki, czy nie potrzebuje tej marki?
Czy nie?
No to jest jakby, to jest, wiesz, to jest temat rzeka na oddzielne w ogóle spotkanie, tak? Ale, no i dalsze są, a jak dużo pokoi, a czy sale konferencyjne, bo one będą stały puste, czy nie? I to wiesz, pytań jest 1000, ale jak sobie na początku dobrze mamy złożony biznes mix gości, czyli wiemy, że będzie on zdywersyfikowany, a ten biznes mix plus dobra lokalizacja, no to jest praca domowa odrobiona i wtedy możemy pójść dopiero dalej. Nie idźmy dalej, zanim nie zrobimy tych dwóch pierwszych kroków, bo wówczas mamy znowu taką protezę, wiesz, zaczynamy doszywać, coś na sztucznie wciskać do rynku, nagle coś, czego rynek nie wiadomo, czy w ogóle przyjmie. No musimy być pewni swoich kroków i co bardzo ważne, konsekwentnie iść z nimi dalej do przodu.
A ja muszę teraz o to zapytać. Czy kurort potrzebuje marki?
Powiem Ci tak, to zależy. Oczywiście też, wiesz, jeżeli mamy hotel, a w tej chwili widzimy, może inaczej, bo widzimy, że w takich głównych kurortach polskich, tak, czyli Kołobrzeg, Świnoujście, a coraz więcej hoteli powstaje markowych, tak, Zakopane, zobacz, rozkwit wszystkich chyba sieci hotelowych, które są.
No tak, ale to mówimy o stronie podażowej.
Tak, natomiast właśnie pytanie, czy to spowoduje większy popyt z samego hotelu? No słuchajcie, my otworzyliśmy hotel Seaside Park w Kołobrzegu. W Kołobrzegu jeszcze nie ma hotelu sieciowego, natomiast jest w planach kilka hoteli sieciowych i my się nie boimy o Seaside Park, że on sobie poradzi, on sobie przyszłościowo poradzi z tamtymi też hotelami.
Wiesz, to zależy też, jaki jest ten cel inwestycyjny. Wiemy, że nasz sąsiad, który będzie budował hotel z siecią Accor, z Movenpick, to jest projekt taki, o których rozmawialiśmy. To jest projekt przeznaczony do tego, żeby ten został sprzedany później. Tak więc wiesz, tutaj marka na pewno pomoże w komercjalizacji tego projektu, ale nie komercjalizacji od strony usługowej, tylko w sprzedaży całego projektu. Wiesz, każdy, to jest tak samo, każdy ten z tych projektów musiał być indywidualnie tak naprawdę indywidualnie potraktowany i sprawdzenie, czy ta marka tam się nadaje. Powiem Ci tylko tyle, dla jednego z naszych klientów w Świnoujściu, w bezpośrednim sąsiedztwie dwóch hoteli markowych, sieciowych, zarekomendowaliśmy hotel bez marki. Mhm. I to bardzo duży projekt, duży hotel, duży projekt i bardzo duże wyzwanie dla samego dewelopera do współpracy z tymi dwoma hotelami. Natomiast postawienie trzeciego hotelu wśród tak dobrych, a czołowych marek spowodowałoby tak naprawdę tylko się z nimi zrównanie. A tylko poprzez wyjście, bo pamiętajmy, sieć jest fantastyczna, super, no ale jednak właśnie, ale daje nam pewne też ograniczenia.
Ale nie ma wyróżnika tutaj w tej sytuacji.
To musimy być tego świadomi. Ono jest świetnym narzędziem biznesowym, absolutnie w mieście, dużym mieście biznesowym. Nie wyobrażam sobie hotelu na dzień dzisiejszy bez tego całego, bo to nie jest tylko, wiesz, to nie jest tylko logo na hotelu, to jest cała sieć dystrybucji, to jest całe podłączenie się do wszystkich kanałów dystrybucji, do wszystkich kanałów sprzedażowych. Jesteśmy od razu jednym podpisem, jedną decyzją sprzedażową, jesteśmy punktem na mapie świata całego, tak? Natomiast w miejscowości turystycznej to przez to, że nie mamy tej marki, czyli tak trochę jeszcze jednak kajdanki jakieś tam, które nam ograniczają tą działalność w pewnym zakresie oczywiście, tak, to dają nam możliwość wręcz działania nieograniczonego, czyli nasza wyobraźnia staje się naszym tak naprawdę tylko ograniczeniem, czyli możemy wyjść spoza takiego szablonu zarządzania sieciowego i wyjść do gościa z kompletnie innym przekazem. I co to może być wyróżnik? I tak więc tutaj, wiesz, w hotelach turystycznych niekoniecznie marka może nam super bardzo pomóc, wręcz, no dlatego, tak jak powiedziałem, dla tego inwestora zdecydowanie brak tej marki, gdzie zrobiliśmy bardzo fajny taki cały projekt wejścia hotelu na rynek, w jaki sposób on powinien wejść do tego rynku, w jaki sposób, w jakie kanały dystrybucji, jak go spozycjonować, jak go scharakteryzować, on musi go sprofilować, w którym kierunku pójść. Jeżeli tylko to będzie, jeżeli to będzie fajnie zrobione z głową, właśnie kreatywnie, bardzo kreatywnie, czyli tutaj, tak jak powiedziałem, głowa jest tylko naszym ograniczeniem, a jeżeli on kreatywnie i fajnie zostanie wprowadzony na rynek, to on tam no, dość mocno namiesza.
Czyli dodajemy jeszcze jedną zmienną.
Mhm.
Wyczucie.
Wyczuć, tak, takie emocje, bo to musimy powiedzieć sobie o emocjach. Pamiętajmy, że turystyka i w ogóle sam biznes leisure, no to tutaj sprzedajemy trochę emocje, tak? Tutaj pamiętajmy, niesamowicie duże znaczenie ma i to dużo większe niż w hotelach biznesowych, ma tak zwany marketing szeptany, tak? Czyli nie to, co przeczytam o hotelu, co mi hotel napisze, co mi zrobi, spełni, tylko co sądzą o tym hotelu osoby, które tam były. I to jest kluczowe w zarządzaniu, to jest to wejście na rynek, ten pierwszy etap, te pierwszych kilkanaście miesięcy pierwszych działalności hotelu jest niezwykle kluczowe i to jest najważniejszy moment w otwarciu hotelu leżerowego, bo on ma diametralny wpływ na dalszą działalność, tak? To zdecydowanie. To tutaj mocny wykrzyknik jeszcze do tego dokładamy, masz rację.
To tu już powiedziałeś trochę o inwestycjach, ale ja jeszcze tak zadam otwarcie pytanie.
Mhm.
Jakie są plany hotelu AG i inwestorów, z którymi jesteście związani?
Okej.
Na jakie nowe inwestycje możemy liczyć?
Słuchaj, no powiem Ci o tym, o czym mogę powiedzieć, bo tutaj wiesz, to są też...
Zdaję sobie sprawę.
Chciałbym opowiedzieć o wszystkim, tak, o wszystkich rozmowach, które prowadzimy, natomiast no, z racji tego, że sami inwestorzy też bardzo często chcą zostać jednak na drugim siedzeniu w tym samochodzie. To jest ich czasami dywersyfikacja wolnych środków, czasami jest to spełnienie jakichś tam historycznie ambicji, chcieliby mieć hotel w swoim portfelu albo wręcz mieć jakąś wizytówkę swojej głównej działalności. Ale są też inwestorzy tacy, którzy są po prostu zero-jedynkowo, tak jak rozmawialiśmy, traktują to jako instrument finansowy, instrument inwestycyjny. I tutaj doskonale ci inwestorzy, którzy właśnie inwestują jako instrument, wiedzą, że dzisiaj jest czas na to, żeby rozpocząć tak naprawdę już w tej chwili powinniśmy rozpoczynać budowę, dlatego że po pierwsze, wiesz, ceny materiałów idą po prostu kosmicznie, ten balon się cały czas pompuje. No, tak więc tutaj należy bardzo dobrze to zaplanować. Natomiast oni wiedzą, że dzisiaj jest właśnie ten czas. Powoli już mamy ten punkt zaczepienia. Widzimy bardzo duże zainteresowanie, tak jak jeszcze 2 miesiące temu. To zainteresowanie bardzo było takie znikome, wręcz bym powiedział, że jednak inwestorzy trochę tę głowę w piasek pochowali. W większości, nie wszyscy, ale ci odważniejsi bardzo wyszli z tego, że tak powiem, z tego takiej zamrażarki nagle, dobra, okej, jest czas, chodzimy, już jest punkt, tak, to jest ten moment, punkt zaczepienia, czyli szczepienia od odpowiedniej ilości, zaczynanie rozluzowywania gospodarki, to według nas za wolne, ale nie nam to oceniać, tak?
To jest ten moment.
Natomiast to rozluzowanie gospodarki jest tym punktem zaczepienia. Łapiemy ten punkt zaczepienia, widzimy, że jest coraz lepiej, a więc zaczynamy inwestować.
I widzimy duże zainteresowanie i duże odmrożenie. Zresztą tak rozmawiam z kolegami, też doradcami, to oni powiedzieli dokładnie to samo. Słuchaj, Rafał, kurczę, od półtora miesiąca to po prostu jest tyle zapytań i to są projekty, które zostały powiedzmy w marcu tamtego roku zamrożone, bo stop, stoimy, zobaczymy co będzie, jak to będzie wyglądało i nagle dobra, okej, słuchajcie, to jest czas, wychodzimy, zaczynamy kontraktować to. Tak więc tutaj widać to większe zainteresowanie inwestorów rozpoczęciem bądź wznowieniem tych inwestycji, które zostały wcześniej zamrożone. No i tak jak powiedziałem, no rozmawiamy teraz bardzo głęboko, jesteśmy już tak bardzo mocno nad jednym no dużym, naprawdę dużym, fajnym projektem, takim wyzwaniowym, chyba największym, jakim do tej pory robiliśmy. To jest to projekt na północy kraju.
A możemy mówić, jakie miasto, czy nie?
No nie, <laughs> nie możemy, kurczę, nie możemy.
Dobrze.
No, przepraszam, ale zobowiązałem się tutaj, no, nie mogę powiedzieć, ale będzie o tym fajnie, bo to naprawdę będzie bardzo fajny, dość mocny, fajny, duży obiekt i będzie o nim głośno.
Dobra.
Na pewno będzie o nim głośno. A drugi projekt, o którym rozmawiamy, to jest projekt w jednym z 6 największych miast w Polsce. To jest stricte biznesowy projekt, który też on już jest w głowie inwestora od kilku lat, on w różnych etapach już był, natomiast to jest też, to się charakteryzuje tym, jeżeli inwestor ma bardzo mocną, silną, inną gałąź, w której jest aktywny, która mu przynosi, jest jego główną działalnością, powiedzmy tam 95% działalnością, a 5% to jest takie poboczne właśnie to hotele. No to tak też trochę to tak z boku traktuje, no ale po to my jesteśmy. My właśnie mamy mu zabrać ten problem z głowy, w sensie w cudzysłowie zabrać, tak, wybudować hotel pod tym, pod tą jego, że tak powiem, według jego inwencji, ale też z naszymi, pod naszym kierownictwem, takim zarządzaniem całym projektem, ale też pokazaniem mu być może, że optymalizację jakiś zrobić, coś, ten projekt jednak może zrobić sieciowy, bo to duże miasto, już tu się udało inwestora przekonać do tego, tak, dobra, macie rację, sieciowy, idziemy w sieć. A więc to jest, wiesz, tutaj jest bardzo wiele jeszcze etapów i elementów takich, które jak już się, że tak powiem, przejdziemy pewien etap następny, to też oczywiście, Aneta, dam Ci znać, powiem Ci, co to jest za hotel, będziesz mogła spokojnie to powiesić na stronie Waszej, żeby poinformować o tym ludzi, naszych czytelników.
To ja trzymam Cię za słowo i trzymam kciuki za udane przedsięwzięcia.
Super, ja też.
Dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszamy na portal propertynews.pl.
Dziękuję serdecznie.
Property News Podcast.